Dobrym pomysłem jest zsynchronizowanie wszystkich urządzeń sieciowych do jednego serwera czasu, których można znaleźć w internecie bardzo dużo. Aby to zrobić, wybieramy w menu System N T P Client. Zaznaczamy pole Enabled, a w Mode wybieramy Unicast. W polu Primary N T P Server wpisujemy I P wybranego przez nas serwera czasu. W moim przypadku, jak widać, jest to serwer w sieci lokalnej. Jeśli wszystko działa poprawnie, powinniśmy zobaczyć podobny wynik. Pozostało ustawienie strefy czasowej, w której się znajdujemy. Wchodzimy do ustawień zegara, klikając System Clock. W zakładce Time ustawiamy pole Time Zone Name na naszą strefę czasową. Po zatwierdzeniu zmian wszystko powinno zacząć działać poprawnie.